Blisko sześć milionów złotych trafi z budżetu państwa na remont jednej strony wiaduktu przy ulicy Zjednoczenia. Całościowy koszt remontu to dwanaście milionów złotych. Oprócz wiaduktu zostaną też wykonane drogi dojazdowe. Drogowe plany inwestycyjne w Zielonej Górze przedstawili politycy Prawa i Sprawiedliwości. Kwota prawie sześciu milionów złotych to kolejny zastrzyk finansowy dla miasta Zielona Góra. Prace powinny rozpocząć się we wrześniu i potrwają do jesieni przyszłego roku, mówi Jerzy Materna, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Będzie drugi etap, czyli wyremontowanie zachodniego wiaduktu. Razem to jest około dwunastu milionów. Mówimy o dotacji, a jeśli chodzi o całość, to pierwszy etap to jest dwanaście milionów. Rząd dopłaca pięćdziesiąt procent, miasto dopłaca drugie tyle i w przyszłym roku wiadomo tak samo. Prace się rozpoczną, przetarg gdzieś w granicach czerwca, roboty ruszą we wrześniu i remont powinien być zakończony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i rozpocznie się następny w czwartym kwartale druga nitka.
Piotr Barczak, przewodniczący Rady Miasta, zauważył, że remont wiaduktu poprawi układ komunikacyjny w tej części miasta.
Remont wiaduktu jakby będzie takim dokończeniem całości tej części komunikacyjnej, a jest ona bardzo istotna, bo jeżeli Państwo spojrzą na część rozbudowującą się ciągle Czarkowa, osiedla Zastalowskiego i z kolei gdzie znajdują się szkoły, głównie znajdujące się tak naprawdę na osiedlu Przyjaźni i w tamtej części szkoły podstawowej, a szczególnie szkoły ponadpodstawowe. Tym bardziej jest to istotne, ponieważ on prowadzi nad trasą kolejową.
Przypomnijmy, że wcześniej Zielona Góra otrzymała rządowe środki na budowę obwodnicy południowej i ma zapewnione pieniądze z budżetu państwa na prowadzenie inwestycji budowy obwodnicy zachodniej wraz z mostem w Pomorsku.
Radio Zielona Góra. Zawsze w centrum wydarzeń.